Polska Mówi, Andrzej Dybowski, dziś z Placu Zamkowego w piękny, słoneczny dzień. Ze mną wyjątkowo miły, sympatyczny gość, pan Antoni Przechrzta. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, witam. I tutaj rzeczywiście jestem pod wpływem tej pięknej pogody, jak to niewiele potrzeba człowiekowi, żeby się poprawił nastrój. Od razu pojawiają się jakieś nowe pomysły, intuicja zaczyna <laughs> lepiej funkcjonować.
No właśnie, ja chciałem zapytać, jest pan nauczycielem duchowym i między innymi są kursy u pana rozwoju intuicji.
Tak jest. To taki główny kurs, jaki, od którego ja zacząłem, to było duchowe uzdrawianie. Niemniej jednak jakby ten wsłuchiwanie się w głos wewnętrzny jest tak ważne, że trudno było tego tematu nie poruszyć. I nie tylko dla własnych potrzeb, bo tak mój rozwój przechodził właśnie przez rozwój intuicji, postrzegania pozazmysłowego, ale równocześnie zauważyłem, że pożytecznym dla ludzi jest, żeby mogli wsłuchać się, co oni naprawdę chcą. A szczególnie dlatego, że jesteśmy bombardowani informacjami, często nawet i nieprawdziwymi, dookoła, gdzie nie spojrzymy, czy to są media, czy, czy inni ludzie, czy handlowcy. I trudno nam właściwie się wsłuchać w ten głos wewnętrzny, co my naprawdę chcemy. I to fakt jest jeszcze taki, że nie tylko my te informacje z zewnątrz otrzymujemy w sposób taki, że słyszymy je, bo ktoś je mówi albo je czytamy, ale my je tak samo otrzymujemy w sposób telepatyczny, bo te myślokształty są wysyłane. Więc my je tak samo odbieramy. Dlatego też bardzo koniecznym dla człowieka, dla utrzymania jego zdrowia psychicznego i tak samo i fizycznego, dla, dla sen-, odkrycia jakiegoś celu i sensu życia jest to, żeby się wsłuchiwać w głos wewnętrzny i kierować tym, co my naprawdę chcemy, po co tu przyszliśmy, jaką mamy misję do zrealizowania, jak moglibyśmy rozwiązać nasze problemy.
Panie prezesie, jak to jest z tą telepatią? Czasem biorę za telefon, dzwonię na przykład do osoby bliskiej i mówi: och, właśnie miałam do ciebie zadzwonić. Czy rzeczywiście to działa, czy to jest po prostu zwykły zbieg okoliczności?
No, można by powiedzieć, że ja to dużo <laughs> na telefonach oszczędzam, teraz już nie są drogie, ale kiedykolwiek o kimkolwiek sobie pomyśliłem, to, to pomyślałem, to najczęściej te osoby do mnie dzwoniły. A czasem jak miałem takich trudnych pacjentów, jak sobie o, nim, o nich pomyślałem, a dłuższy czas już nie dzwonili, to też dzwonili, więc uczy, uczę się teraz też <laughs> za bardzo nie myśleć o rzeczach, które nie potrzebujemy przyciągać. Właściwie jest to udowodnione, że że myśl wysyłana ma swoją energię, ona jest kierowana do danej osoby. Jeżeli ta osoba jest odpowiednio receptywna, to ona tą myśl bardzo dobrze odczyta. To nie jest takie zawsze łatwe odczytać na przykład, o co konkretnie w szczególe chodzi, ale jakby tutaj w telepatii my się kierujemy pewnym odczuciem i wszystkie komórki, od podstawowych komórek poprzez i rośliny, i zwierzęta, i ludzi, my mamy w sobie tą zdolność odczuwania tego, co jest nam przyjazne i tego, co nie jest nam przyjazne.
Ale równocześnie mamy odczuw- możliwość odczuwania na przykład tu danej osoby. Jeżeli ona o nas myśli, no to jakby ona nas przywołuje telepatycznie. To przecież komórki są bezprzewodowe i dzwonią w drugim miejscu. Na tej samej zasadzie działa umysł, że on wysyła informację do danej osoby, ta osoba jest odpowiednio, jak jest w odpowiednim stanie, to ona odczuwa informację. W ogóle trzeba uważać, co myślimy o innych osobach, bo jak źle o nich myślimy, to oni się do nas będą negatywnie nastawiać.
Ile czasu potrzebujemy, żeby nauczyć się takiej intuicji, wypracować to w sobie, żeby jak najlepiej z tego korzystać?
No, z jednej strony dobrze by było być na takim dwudniowym kursie, bardzo dużo można się już nauczyć, można sobie to potwierdzić, bo na przykład wkładamy jakieś kształty do koperty i ludzie czytają, uczymy się metody Stargate, tak jak to Amerykanie w swojej armii ćwiczyli, uczymy się tego, co jest, wkładamy włosa do koperty, to jest bardzo dobry dowód, wkładamy włosa do koperty, ludzie dotykają tą kopertę, nie widzą włosa, opowiadają dużo o danej osobie i to się im sprawdza. Widać, że na drugim stopniu, jak już ludzie przychodzą, bo chwilę mieli jeszcze do poćwiczenia, to te rezultaty są o wiele większe, mamy bardzo wiele ich nagranych i one naprawdę są rewelacyjne. Więc nawet bycie na, na jednym stopniu kursu daje narzędzia. Natomiast gdyby się mnie ktoś tak zapytał z doświadczenia, jak to jest, żeby utrzymać ten poziom, no to muszę powiedzieć, że dobrze jest ćwiczyć cały czas, dobrze jest się do tej intuicji odwoływać. Jeżeli my się do niej odwołujemy, mamy pewne narzędzia wsłuchiwania się w głos wewnętrzny, spisywania myśli, stosowania pewnych metod w podejmowaniu decyzji, to my utrzymujemy ten poziom. A jeżeli nie ćwiczymy, to niestety on nam ucieka. To nie jest tak, że my wyćwiczymy i on zostaje.
Czy taki potencjalny uczeń, student ym, musi mieć specjalne jakieś predyspozycje, żeby wziąć udział w takim kursie?
No, z założenia można by powiedzieć, że jedyną potrzebą jest to, że on chce się rozwijać, a moim zadaniem jako nauczyciela jest go nauczyć, żeby wiedział, jak korzystać z metod, żeby mógł się rozwijać. I ten zakres jest różny. Niektórzy mają rewelacyjne odczyty, a niektórzy mają pierwsze kroki. Ja dostrzegam te kroki, jak one się pojawiają i staram się pomagać osobom bez względu na to, w jakim punkcie w życiu oni przyszli. Bo może być tak, że od dziecka już ktoś, matka z dzieckiem czy rodzic z dzieckiem komunikuje się równocześnie przy pomocy myśli i odczuć, czyli są słowa, myśli, odczucia. Wtedy ta telepatia naturalnie jest gdzieś wykształcona. A jeżeli ludzie na przykład mówią inaczej, myślą inaczej, czy, czy nie, nie kierują się odczuciami, kierując się myślokształtami, to wtedy jest może trochę trudniej, ale to wszystko można rozwinąć. Więc można powiedzieć, że każdy może rozwinąć, ci, którzy chcą, to bardzo. No i są ludzie, którzy chcą w tym dziedzinie pracować. Najlepiej by było, gdyby na przykład polska armia zatrudniła z trzydziestu trzydzieści osób, które by chciały przychodzić codziennie do pracy na cztery godziny czy sześć, rozwijać intuicję, a później ta wiedza mogłaby być używana w tych zagrożeniach hybrydowych na przykład kraju. I wtedy, jeżeli ktoś by regularnie ćwiczył przez rok, dwa lata, to naprawdę mógłby się wykształcić. Ja chętnie bym się zapisał do takiej szkoły <laughs> albo taką szkołę bym poprowadził, bo wtedy byśmy się wszyscy rozwijali. Natomiast jak ktoś przyjdzie raz na kurs, później za dwa miesiące na jakiś kurs, a w międzyczasie życie i, i jakby nawał informacji go przytłoczy, no to trochę są gorsze rezultaty.
Bardzo panu dziękuję. Moim i państwa gościem był prezes Stowarzyszenia Rozwoju Duchowego, pan Antoni Przechrzta.